Z Kielc oraz Ziemi Świętokrzyskiej witam Was inspektor Grzegorz Niepurkowski, komendant wojewódzki Policji w Kielcach wraz z moją załogą, która została wyznaczona w dniu dzisiejszym do zadania, które zostało do nas skierowane ze strony Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji w Warszawie. Za to serdecznie dziękujemy. Życzymy Ci, Krzysztof, dużo zdrowia i szybkiego powrotu do służby.
Przygotować się do ćwiczenia. Całość pompu ramię przodem. Raz. Góra. Dwa. Góra. Trzy. Góra. Cztery. Góra. Pięć. Góra. Sześć. Góra. Siedem. Góra. Osiem. Góra. Dziewięć. Góra. Dziesięć. Góra. Odstać całość.
A do, do kolejnego etapu tego zadania dedykujemy Komendę Wojewódzką Policji w Rzeszowie na czele z komendantem Jarosławem. Powodzenia!